Witam wszystkich widzów AttitudePolska, z tej strony Sicario i wiem, że prawdopodobnie liczby pod tym odcinkiem nie będą za dobre, no ale nie samymi liczbami człowiek żyje. E, Forbidden Door dwa tysiące dwadzieścia cztery, gala, która wydarzyła się no już jakiś czas temu, bo tak naprawdę tydzień przed Money in the Bank. E, gala łączona A E W oraz N J P W, mm, zdaje się trzecia, czy już tam nawet czwarta edycja tej gali. E, I szczerze, jakoś chyba ten fakt, że dalej ta gala po prostu jest dla mnie mimo wszystko czymś dużym w świecie wrestlingu, mm, no to uznałem, że spróbujemy sobie i tak zrobić jakieś takie omówienie tej gali, mm, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania, y, do tego właśnie przechodzimy. Mm, openerem było starcie M J F-a przeciwko Hechicero. Y, I to była druga walka Maxa po długo oczekiwanym powrocie. Pierwsza była przeciwko Rushowi na Dynamite. Y, I tak jak właśnie ta pierwsza z Rushem, tak i ta druga na Forbidden Door pokazały tak naprawdę, dlaczego M J F jest jednym z najlepszych wrestlerów obecnych czasów, mimo młodego wieku. Psychologia ringowa, aspekty komediowe i po prostu majstersztyk w ringu. To są powody, dla których M J F jest po prostu kochany przez publiczność. I otwarcie nim gali jest zawsze dobrym pomysłem, a na tygodniówkach szykuje nam się i mu ciekawy program, czy to z Danim Garcią, czy z samym Willem Ospreyem. Co jest ciekawym i w sumie fajnym rozwiązaniem, jak trzymać Maxa chwilowo z dala od tytułu, a jednocześnie dać mu coś ciekawego. Więc prowadzenie M J F-a moim zdaniem jak zwykle bez zarzutu. Drugim starciem był sześcioosobowy mecz odświeżonego Monster Heelowego The Elite przeciwko The Acclaimed wraz z Hiroshim Tanahashim. Wiadomo, Forbidden Door trzeba było wcisnąć tu kogoś z Japonii, ale całość naprawdę miała sens, bo wiecie, Tanahashi jako rywal Okady, dodatkowo ringowo daje więcej niż Billy Gunn, Young Bucks mają feud z The Acclaimed, walka naprawdę trzyma poziom i no właśnie, podstawowy minus. Okada przypinający Tanahashiego, to prawda, to pokazuje mocno nowy nabytek A E W, ale skoro Caster i Bowens mają zawalczyć na Bucksów, to czy więcej sensu nie miałoby tu po prostu przypięcie jednego z braci Jackson? Niestety, ale to był chyba kolejny przypadek, gdy E V P nadużyli swojej zakulisowej władzy, żeby po prostu dać sobie zwycięstwo na dużej gali.
Zwycięstwo, które przecież samo w sobie dużo im nie da. Szkoda, bo pomijając wynik, naprawdę wszystko się tu zgadza. I swoją drogą, a propos nowego The Elite właśnie, słyszałem mnóstwo opinii, że gimmicki E V P totalnie psują programy i nie da się tego oglądać, a ja wyjdę z przeciwnym take'iem. Właśnie takie czysto heelowe postacie E V P moim zdaniem wprowadziły powiew świeżości do A E W, powiew, którego dawno nie było, a segmenty heelowego Okady są dla mnie komediowym złotem, które, którego w tej federacji <laughs> akurat mocno brakowało. Także duży plus ode mnie dla tej stajni i minus za wynik końcowy. W kolejnym starciu Bryan Danielson zmierzył się z Shingo Takagim. I co tu dużo mówić, Bryan powoli kończy karierę, więc to było typowe starcie, które sam sobie wybrał jako część pożegnalnej trasy, trochę dobrego wrestlingu i Danielson awansował do półfinałów Owen Hart Cup. Starcie o Mistrzostwo Kobiet A E W między Toni Storm a Miną Shirakawą miało swój drugi podtekst, bo oczywiście obie panie roszczą sobie prawo do więzi z Marią May. I to właśnie postawa May, y, jak ona zachowa się w tym meczu, było najciekawszą rzeczą w podbudowie tej walki, na którą, co by nie mówić, poświęcono dużo czasu, jak na dywizję kobiet A E W, oglądało się to naprawdę okej. I no właśnie, dobre starcie i tyle. Naprawdę? Storm Zero, raz, dwa, trzy, Toni broni i panie podają <laughs> sobie ręce. Serio? Można było naprawdę zagrać tu emocjami, niespodzianką. To był dosłownie idealny moment, żeby Mariah May zainterweniowała, kosztowała obojętnie którą z pań tytuł, a następnie być może odwróciła się od obu i sama poszła na główny tytuł. Olbrzymi zmarnowany potencjał i nie wiem, jaki dalej jest plan na obrazek Mistrzostwa Kobiet, jeśli nie idziemy w tą stronę i nawet fakt, że była to okej walka, nie zmienia po prostu mojego sporego rozczarowania. Eee, Zack Sabre junior i Orange Cassidy. To walka, która znalazła się dość wysoko na karcie i sprowadzała się głównie do wielkiego miszmaszu, jaki jest w stajniach A E W. Wiecie, część z nich jest członkami frakcji w N J P W. I wyszło nam z tego dobre starcie. Nie moje ulubione, obaj pokazali, że są dobrzy. No, Zack jest prawdopodobnie chyba najbardziej utalentowanym technicznie wrestlerem obecnie na świecie.
No ale do samego story nic to nie wnosi, Zack zgarnia wina i to w sumie tyle. E, w tym miejscu <laughs> wydarzyło się starcie Chrisa Jericho. Ale to nikogo nie obchodzi, więc idziemy dalej. Ladder match o mistrzostwo T N T skomentuję tak. Miał on swojego wyraźnego faworyta i ten faworyt, czyli Jack Perry, tę walkę wygrał. Co do składu, to jak zwykle przy A E W mam spore pretensje do wkładania tam ludzi, którzy wygrać tego po prostu nie mogą. Ale pomijając to, dostaliśmy to, czego często brakuje w takich starciach w konkurencyjnej federacji, czyli pełne, w pełni brutalne wykorzystanie drabin. Było dużo bumpów i głównie tego w takich starciach potrzeba. Na duży plus pokazanie, że to Konosuke Takeshita był <laughs> największym kozakiem z tego grona i bycie heelem wcale go nie osłabia, nadal jest genialny w ringu, nadal jest po prostu alfą. A Jack Perry przeciwnie, jest scapegoatem, raczej stroni od odważnej walki, gra nieczysto, czeka na swoją okazję i ma ten swój wymarzony tytuł singlowy. Podoba mi się, że wreszcie puszujemy Jacka tak jak powinniśmy i mam nadzieję, że na ten jego reign jest jakiś ciekawy pomysł. Każdy inny niż squash od powracającego Edge'a. Natomiast w kolejnej walce na ring wyszły Mercedes Moné oraz Stephanie Vaquer. Ta druga to typowa zawodniczka znana z zagorzanym fanom sceny niezależnej, zaś widzom mainstreamu, takim jak ja, kompletnie nieznana. Dobra walka obu pań, raczej lepsza niż starcie o mistrzostwo kobiet A E W. Mercedes podwójną mistrzynią, natomiast to, co było większe od samej walki, powrót doktor Britt Baker. To jedna z tych zawodniczek, których nie znoszę w ringu, ale które jednocześnie bronią się olbrzymim wsparciem fanów i charyzmą. Britt dała do zrozumienia, że szykuje się na jakiś program z Mercedes, więc dobrze, niech Britt da nam jakiś ciekawy feud i kolejny Dream Match. A za taki pewnie niektórzy uważali starcie o Mistrzostwo Świata I W G P, czyli mecz Moxley kontra Naito. E, Jon Moxley latał nam przez chwilę z tym pasem, spore wyróżnienie ze strony japońskiej sceny. Teraz oczywiście przyszedł czas na to, żeby oddał za ocean to, co wcześniej wziął i tym samym stracił pas na rzecz Tetsuyi Naito. Samego starcia nie skomentuję, bo przyznam szczerze, nie interesowało mnie za bardzo, a i ringowo jakoś Moxley ostatnio nie porywa. Nie twierdzę, że było złe, nie twierdzę, że było dobre. Po prostu się wydarzyło. Okej, okej.
Sam main event yy, no, był dość zaskakujący. Wiele osób myślało, że Will Ospreay o pas zmierzy się dopiero na All In. Wiele osób myślało, że Swerve Strickland zbierze tutaj porażkę. Ale okazało się, że po świetnej walce zwycięzcą jest Strickland. Moja ocena? Dobrze, że wygrał. Zwycięstwo Willa byłoby tu jakieś takie niesmaczne. Sam feud nie najgorszy, nie najlepszy. Po prostu był. Panowie dawali z siebie jakby to, co mogli w tych promach. Zresztą story było nawet okej. Coś tam to wprowadziło do historii między Willem a Donem Callisem, ale może dajmy Swerve'owi podtrzymać ten pas jeszcze trochę dłużej. No nie wiem, samo starcie wydawało się bardzo wymuszone, natomiast to, co się o nim mówi, to to, że yy, to, że to starcie się odbyło, wynikało tylko i wyłącznie z inicjatywy Willa Ospreya, yy, który rzekomo miał specjalnie dać się podłożyć po dobrej walce Swerve'owi, żeby pokazać reszcie szatni, że okej, może nie bądźmy tacy egotop, może po prostu pokażmy, że okej, każdy może tu przegrać z każdym i to nie jest jakiś wstyd, to nie jest wstyd przegrać z mistrzem świata, kimkolwiek by on nie był, zwłaszcza że Will ma dużo szacunku do Swerve'a, dużo osób ma dużo szacunku do Swerve'a, jestem jedną z nich. I miało być to takie pokazanie, że nawet on, Will Ospreay, jeden z raczej najwyżej notowanych wrestlerów na dzień dzisiejszy na świecie, tak, może przegrać po dobrej walce i nie ma w tym nic złego. Sama walka Swerve i Ospreay, jakby czy to mogło być złe? Nie, nie mogło być. I było świetne. Jak zwykle trochę, trochę jak to przystało na te walki Ospreaya, przeciągana końcówka, w sensie finishery sypią się, ok, jest odkopywane, ok, to dodaje dramaturgii i w sensie ja akurat lubię, gdy finishery są jakby spamowane w samej końcówce, jedno po drugim. No, tylko wydaje mi się, że tutaj, <laughs> że tak powiem, klasycznie dla Willa Ospreaya poszły o dwa trzy finishery za dużo. Dwa trzy finishery wcześniej ta końcówka wyglądałaby lepiej. Natomiast Swerve po genialnej walce broni. No i co? No i to w zasadzie tyle. A propos main eventu. Także podsumowując, Forbidden Door dwa tysiące dwadzieścia cztery miało kilka ciekawych rezultatów, nawet fajną jak na A E W podbudowę, ale i masę niewykorzystanego potencjału. Kilka zapychaczy, a i tak chyba siadło mi bardziej niż to zeszłoroczne. Generalnie z początku myślałem, że te gale będą wyglądać trochę inaczej, niekoniecznie N J P W i Meksyk będą wpychane na siłę.
że być może raz na jakiś, w sensie, że raz na dwa lata będzie się odbywała w Japonii i faktycznie pójdziemy, pójdziemy w tą integrację. Yy, ale zdaje się, że ten format nadal ma jakieś tam plusy, no bo aktualnie jest to po prostu yy, gala A E W łączona z akcentami N J P W niż, niż po prostu gala obu tych federacji, tak bym to widział. No bo wiadomo, że A E W raczej jest jakby główną ozdobą tej gali i to o nich chodzi. E, ale i tak, e, zaoferowała nam coś ciekawego w poczekaniu na kolejne duże pay-per-view od A E W, czyli All In. Mówił dla Was Sicario. E, jeżeli spodobał Wam się materiał, możecie zostawić pod nim lajka, suba i komentarz, powiedzieć, co, y, co myślicie o tej gali, czy Wam się podobała, czy mm, spełnia jakieś tam Wasze oczekiwania. E, I do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!